No i co tam, kochani, jesteśmy na planie wielkiej kampanii. Efekty, o jak ja pięknie siedzę, nie no. Wujek Staszek, gdzie jest moje piwo? Efekty już niebawem, także mm, będzie moc. Oh yes. Doda du. <laughs> No kochani, ja już jestem po pracy, szykuję się na mm, wyjazd do Gdańska. Jutro występuję o dwudziestej trzydzieści i o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Mam wspaniały duet z Piotrem Cugowskim, także nie mogę się doczekać. Myślę, że ta piosenka też Was bardzo zaskoczy. A póki co chciałam wyrazić swoje naprawdę zażenowanie. Jak można w obliczu tej całej sytuacji, już nie nadążam po prostu blokować ludzi, robić sobie promocję swojego opalania natryskowego, swoich firm opalania natryskowego i szerować mój filmik, żeby ludzie przychodzili opalać się natryskowo do różnych tam osób. Naprawdę żenada. Sorry, wprowadziłam wszystkich w błąd. Jutro jest transmisja na żywo tego samego koncertu Wolność jest kobietą z Poznania, czyli mnie tam nie będzie, więc mm, są trzy inne miasta, które są nagrywane równolegle i będą transmitowane w lipcu, więc dam Wam znać, kiedy będzie transmisja. Jest też mnóstwo pytań <clears throat> dotyczących, jak rozpoznać pieprzyk, czy tam znamię, czy jest groźne, czy nie jest groźne. Ja nie chciałabym absolutnie, żebyście się sugerowali moimi obserwacjami, tylko żebyście badali absolutnie wszystkie raz w roku. Bo ja na przykład mój, który się zmieniał i zaczął mi podejrzanie wyglądać, zbadałam parę lat temu. Właśnie dokładnie ten, który był czerniakiem złośliwym. I wtedy absolutnie nic na to nie wskazywało, a się najwidoczniej uzłośliwił. Więc nie patrzcie na to, który wygląda według Was, bo to przecież nie o to chodzi. Tylko żebyście mieli spokój i spali spokojnie, badajcie wszystkie. Najgorsze jest to, że Najgorsze jest to, że potrafią też być na dziąśle, we włosach, gdzieś na, w narządach intymnych. Także pora na to, żebyśmy robili bardzo y, taki solidny przegląd y, całego ciała y, i umieli o siebie bardzo zadbać. Nie odkładajcie też tych rzeczy na za tydzień, za miesiąc czy na dwa. Każdy tydzień może Wam robić głębszy naciek, a co za tym idzie bardzo poważne mm, konsekwencje w postaci przerzutów.
I tak naprawdę chciałabym, żeby moje dzisiejsze nagranie już dzisiaj zmobilizowało Was do zapisania się do dermatologa, który ma odpowiedni sprzęt i sprawdzi Wam dokładnie ten każdy pieprzyk. I wycinajcie każdy, który wydaje Wam się podejrzany i wysyłajcie do, mm, znaczy nie Wy, tylko oczywiście specjalista, do specjalistów, do laboratoriów, którzy sprawdzali, będą to sprawdzać pod kątem onkologicznym. No i buziaki. Trzymajcie się ciepło i dziękuję za wszystkie dobre słowa.
Jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że jest tylu chorych, jeżeli chodzi o nowotwory skóry. Ten, też ten szpital, w którym ja się leczyłam, pęka w szwach. Pęka. I ja na swoją diagnostykę akurat miałam dużo szczęścia, bo ten pierwszy wycinek czekałam niecały miesiąc i to było bardzo szybko. Na pozostałe dużo dłużej, bo jest naprawdę ogromna kolejka oczekujących, więc nie chcę nikogo straszyć, ale mam nadzieję, że ta moja historia będzie jednak przestrogą i no, nie będziecie odwlekać w czasie niektórych rzeczy. I chciałam Wam jeszcze polecić podcast mojego brata z innej mamy, serdecznego przyjaciela, Jagi. Niedługo będzie miał swoje pięć minut, bo od września startuje jego wielkie reality show, a to jeden chyba z pierwszych jego podcastów, więc kibicujcie mu tam w komentarzach i proszę o to link.